Spotkaliśmy się dzisiaj na drugim akademickim rajdzie rowerowym, który organizujemy na ATH, czyli Akademii Techniczno-Humanistycznej. W tym roku naszym gościem specjalnym był Sebastian Kawa, 17-krotny mistrz świata w szybownictwie.
To jest taka moja opowieść o tym, że zawodnicy na najwyższym poziomie są naprawdę pod wielką presją i to, co się dzieje na zawodach, to nie jest tylko efekt umiejętności treningu, ale tak naprawdę nastawienia psychicznego. Zawody i tak naprawdę wiele, wiele różnych innych rzeczy w życiu wygrywa się głową. Można być super przygotowanym fizycznie, psychicznie, technicznie, ale jak nie zrobi się z tego odpowiedniego użytku, no to wtedy się przegrywa. Żeby coś czasami zrobić, trzeba się pogodzić z możliwością przegranej. I to jest takie moje clue na koniec, że oczywiście nie poddajemy się w tym momencie, ale jeżeli zaakceptujemy to, że może nam nie wyjść, że możemy przegrać, to wtedy jesteśmy zdolni do tego, żeby swobodnie działać.
Pojeździliśmy trochę na elektrykach po naszym ATH-u. Okazuje się, że mamy niezłe tereny, studiujemy w górach przecież. Potem wszyscy razem, ponad 50 osób, wyruszyliśmy na rajd rowerowy z metą w Wilczysku w Wilkowicach.
Gotowi? Zawodnicy na start. Uwaga! Jedziemy!
Kołem zamachowym jest tutaj koło naukowe Reset. My jako to drugie koło wspieramy wydarzenie, dbając o bezpieczeństwo tego wydarzenia. Naszym zadaniem jest tutaj zapewnienie bezpieczeństwa uczestnikom na trasie oraz po przyjeździe już tutaj na Wilczysku w trakcie fajnej zabawy.
Rajd rowerowy Dwa Koła organizowany po raz drugi i drugi raz mam możliwość brania w nim udziału i bardzo się cieszę, że i tym razem udało mi się dotrzeć. Sam start i sama rywalizacja to super wydarzenie. Nie rywalizujemy między sobą, ale spędzamy kilka fajnych chwil w grupie. Wydarzenie rozpoczęte wykładem pana Sebastiana Kawy, bardzo interesującym i te rozmowy, myślę, że dużo wniosły w nasze życie, myślę, nie tylko studenckie, ale i całościowo.
Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Było bardzo fajne wydarzenie na początku, można było się przejechać rowerem elektrycznym, były nagrody do rozlosowania, trasa naprawdę przyjemna, każdy dał radę przejechać, super wrażenia, nikt się nie ścigał, każdy mógł sobie we własnym tempie przyjechać, można sobie coś zjeść, posiedzieć, pogadać, naprawdę super wydarzenie. Jeżeli w przyszłym roku będzie możliwość wzięcia udziału, warunki pogodowe będą sprzyjające i nie będzie żadnego lockdownu ani nic, to ja chętnie znowu wezmę udział.
To co, było fajnie?
Myślę, że super.
Robimy za rok?
Robimy.
To zapraszamy na trzecią edycję Akademickiego Rajdu Rowerowego już za rok.
Zapraszamy.